Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym tutorialu. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać elementy, które możecie wykorzystać w swojej girlandzie. Ja wykorzystałam oczywiście kwiatuszki małe i kwiatuszki większe. W dzisiejszym odcinku wykonamy sobie tą roletkę, taka jak znajduje się na górze, także zapraszam serdecznie na odcinek.
Do wykonania takiej roletki wykorzystujemy szydełko 3 mm, igłę, przez którą przejdą właśnie koraliki. Ja akurat korzystam z włóczki safran w kilku kolorach. Będziemy również potrzebowali nożyczek, także zapraszam. Przepięknie się prezentuje. Magicznego kółeczka. Mamy jedno oczko, jeszcze wykonujemy dwa oczka łańcuszka, które zastępują nam pierwszy słupek. Następnie wykonujemy narzut i pod pętelkę i kolejny słupek. Narzut, pod pętelkę i kolejny słupek. Wykonujemy 16 słupków. Po wykonaniu 16 słupków zaciągamy naszą pętelkę, wbijamy się w trzecie oczko naszego słupka składającego się z trzech oczek łańcuszka i oczywiście odcinamy nitkę. Następnie przechodzimy do kolejnego koloru. Wykonujemy pętelkę, robimy narzut i teraz wbijamy się między naszymi słupkami, między jednym a drugim słupkiem i wykonujemy słupek. Oczko łańcuszka, narzut i wbijamy się między znowu dwoma słupkami, wykonując słupek, narzut i znowu wykonujemy słupek, narzut, wykonujemy słupek, narzut i tak do końca okrążenia.
Tak to wygląda. Mamy 16 słupków rozdzielonych oczkiem łańcuszka i oczywiście znowu wbijamy się w nasz pierwszy słupek, oczko ścisłe, jeszcze zrobimy sobie oczko łańcuszka i odcinamy naszą niteczkę. Teraz przechodzimy do naszego kolejnego koloru. W moim przypadku jest to kolor różowy. Tutaj również wykonujemy nasze kółeczko, naszą pętelkę pierwszą. Robimy narzut i wbijamy się między słupkami, tam gdzie mieliśmy jedno oczko łańcuszka, wykonując połowę słupka. Narzut, drugi niedokończony słupek, narzut, trzeci niedokończony słupek, narzut, czwarty niedokończony słupek i teraz raz, dwa, narzut, raz, narzut, dwa, narzut, trzy, narzut, cztery, przez wszystkie pętelki dwa oczka łańcuszka. Powtórzę, narzut do połowy słupek, narzut do połowy słupek, narzut do połowy słupek, narzut do połowy słupek, przez wszystkie pętelki dwa oczka łańcuszka. Tak powtarzamy do końca okrążenia. Tak to wygląda. Ukończyłam dwa oczka łańcuszka i znowu wbijam się pod poprzeczkę, oczko ścisłe i jeszcze jedno oczko. Odcinam. Biorę kolejny kolor. Znowu robię oczko łańcuszka i wbijam się pod poprzeczkę. Wykonuję półsłupek, drugi półsłupek, półsłupek nawijany, półsłupek i półsłupek. Przechodzę pod kolejną poprzeczkę, półsłupek, półsłupek, półsłupek nawijany, półsłupek i półsłupek. Wykonujemy pod poprzeczką dwa półsłupki, jeden półsłupek nawijany i dwa półsłupki. Przerabiamy do końca okrążenia. Tak to wygląda. Następnie łączymy sobie tutaj naszą roletkę. Oczko ścisłe, oczko łańcuszka i odcinamy dłuższy kawałek nitki. I wyciągamy. Teraz przejdziemy do wykonania sobie tego chwosta. Ja już Wam pokażę, jak to wykonać. Oczywiście potrzebujemy koralików, które przejdą przez naszą igłę, którą posiadamy. Bierzemy sobie włóczkę na dłoni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9. Tyle wystarczy. Odcinamy. I znowu bierzemy kolejny kawałek naszej nitki. Łapiemy sobie w ten sposób, wiążemy, układamy równo, rozcinamy i bierzemy jeszcze jeden kawałek niteczki, przykładamy po długości i następnie owijamy kilka razy i związujemy.
Oczywiście tu musimy wszystko ładnie sobie wyrównać. I teraz potrzebna jest nam igła. Bierzemy ten dłuższy kawałek nitki, którą zostawiliśmy z naszej roletki. Nawlekamy sobie naszą włóczkę na igłę. Nawlekamy sobie na igłę i przekładamy nasze koraliki. O, jeden gdzieś mi umknął. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Następnie bierzemy nasz chwost i przebijamy się przez środek. Teraz wracamy koralikami. Tu może być troszkę problemów, ale spokojnie da się to zrobić i przeciągamy. Jestem na lewej stronie mojej roletki i teraz tutaj zabezpieczam, czyli zawiązuję na supełek i chowam bądź odcinam. Oczywiście wszystkie nitki należy pochować, ale mamy gotową roletkę. Można ją oczywiście zablokować, żeby ona się ładnie układała. Można wykorzystać w innych projektach. Bardzo ładnie to wygląda w różnych kolorach. Także zapraszam na kolejny odcinek. Będziemy wykonywać kwiatuszki i listki, aby skomponować swoją piękną roletkę. Buziaki, pozdrawiam. Pa, pa!